Cześć, lipiec za nami, zatem chciałabym podsumować ten miesiąc moimi ulubieńcami kosmetycznymi. Nie było ich zbyt wielu niestety, bo ten miesiąc naprawdę nie wiem, kiedy się skończył, nie wiem, kiedy minął, jestem zdruzgotana i jest mi z tego powodu naprawdę bardzo smutno. Niemniej jednak chciałabym Wam pokazać kilku swoich ulubieńców. Jednym z nim są e, żele pod prysznic z Yves Rocher. Ten akurat, który obecnie używam, jest o zapachu kwiatu bawełny. W kolejeczce czeka karambola. Pachnie przecudownie, ja uwielbiam karambolę i już się nie mogę doczekać. I zapach jesienny kawa. One były w promocji trzy za osiemnaście dziewięćdziesiąt. Skusiłam się na nie e, tak naprawdę za namową mojej mamy, która przyszła do mnie i powiedziała mi o tej promocji. Mówi, chcesz, pojadę, kupię ci, bo ja w tej chwili, wtedy leżałam w szpitalu. E, naprawdę się bardzo ucieszyłam, ponieważ to są żele, do których wróciłam po trzech latach, dwóch latach. Kiedyś namiętnie je używałam na okrągło. Jeden się kończył, drugi już był w zapasie i tak w kółko przez chyba dwa czy trzy lata, dosłownie. Nie używałam innych żeli pod prysznic, tylko te, bo byłam w nich totalnie zakochana. Dalej jestem. Zapomniałam, zapomniałam, jak one są fantastyczne. Po pierwsze, konsystencja. E, nie jest wodnista, nie jest za bardzo zbita. Dla mnie jest totalnie idealna, słuchajcie. Pod prysznicem pieni się fantastycznie. Naprawdę wystarczy jego mała ilość, by zmasować całe ciało i by ono się fantastycznie pieniło. Ja muszę mieć żel pod prysznic, który się pieni. Nie ma, nie ma totalnie innej opcji. Żele, które się nie pienią, u mnie na pewno nie będą żadnymi ulubieńcami, wręcz, wręcz przeciwnie. W dodatku zapachy. Zapachy są boskie, boskie. One są tak autentyczne i tak prawdziwe i tak zmysłowe, co po niektóre, że masz ochotę brać od razu drugi prysznic. Na przykład kawa. Kawa jest jednym z moich ulubionych zapachów. Ona pachnie jak... Jezus, to pachnie jak po prostu świeżo zmielona kawa. Jakbyśmy siedzieli w, u najlepszego balisty we Włoszech. Autentycznie musicie powąchać ten zapach. Ja nie wiem, czy też są wersje balsamów pod prysznic z tej serii. Chyba nie. Chyba nie, przynajmniej nie słyszałam. W jednym bądź razie, jeżeli byłby balsam, na przykład do ciała, kupiłabym bez wahania. Są żele u mnie numer jeden, naprawdę numer jeden. Ja już zapomniałam, czemu, czemu je tak pokochałam. Teraz pamiętam i myślę, że jak te mi się skończą, to kupię kolejne. No niestety, są, są, to, są to cudowne kosmetyki. Mm. Kolejnym ulubieńcem jest krem.
Do twarzy z filtrem numer pięćdziesiąt Vichy Ideal Soleil. Ja po przeszczepie mam ogromny problem z przebarwieniami. Każde moje wyjście na słońce bez użycia filtru kończy się przebarwieniami i to naprawdę w dużej skali. W ogromnej. Ja w tamtym roku borykałam się z ogromnymi przebarwieniami, bo parę razy zapomniałam, po prostu wyszłam na dwór, nie użyłam filtru i była masakra, była naprawdę masakra. Natomiast z kremami jest <laughs> tak, że cera się po nich od razu świeci. Makijaż znika w mgnieniu oka i naprawdę musiałam przepchnąć przez wiele kremów do twarzy z filtrem, by w końcu znaleźć swój idealny. To jest naprawdę krem idealny i myślę, że już go nigdy z niczym innym nie zdradzę. Po pierwsze, skóra się nie błyszczy. Naprawdę. Ja mam mat praktycznie przez cały dzień. Nie mam już problemu z błyszczącą się skórą zaraz po wyjściu z pracy. W momencie, kiedy używamy krem z filtrem pięćdziesiątką i wychodzimy do pracy, to jednak jest bardzo ważne i istotne. Ja świeciłam się przy użyciu innych kremów po godzinie od wyjścia z domu. Nie wspomnę, że po powrocie do domu mojego makijażu na twarzy nie było, pomimo tego, że używam tak naprawdę tych samych kosmetyków teraz, jak i wcześniej, więc to nie jest kwestia podkładu, czy pudru, czy bazy pod makijaż, absolutnie. Po drugie, nie bieli, nie, nie bieli cery, nie mam z tym problemu. Świetnie matowi. Bo widzę autentycznie różnicę przed nałożeniem kremu i po nałożeniu kremów i ta cera wygląda dużo, dużo lepiej. Mm, przyznam się szczerze, że kil-, coraz częściej zapominam o stosowaniu kremu do pielęgnacji. Po prostu ja stosuję najpierw, najpierw krem do pielęgnacji, następnie ten krem. Natomiast coraz częściej stosuję już tylko ten krem i on się świetnie sprawdza. Moja skóra nie jest sucha, moja skóra jest świetnie wypielęgnowana, po prostu dla mnie to jest strzał, e, w strzał w dziesiątkę. Długo się zastanawiałam nad kupnem tego kremu, ale już po przeczytaniu takiej ilości pozytywnych recenzji musiałam się skusić i wierzcie mi, że jest to naprawdę krem numer jeden. Także no, strzał w dziesiątkę. Strzał w dziesiątkę, jeżeli macie problem z przebarwieniami, tak jak ja, też musicie używać pięćdziesiątek. Koniecznie wypróbujcie Vichy, bo jest to cudeńko, jest to naprawdę cudeńko. I teraz chciałabym Wam opowiedzieć o, może nie o kosmetyku, natomiast o środku, który stosujemy codziennie, rano i wieczorem, po każdym posiłku. Znaczy ja może nie myję zębów po każdym posiłku, natomiast myję e, często. E, jest to pasta do zębów Lactalut. Lacalut, przepraszam, przepraszam, Lacalut.
Czemu chciałabym Wam opowiedzieć o tej paście? Nie będę Wam zazwyczaj opowiadała o tego typu kosmetykach, bo no nie uważam, by, by był sens, tak? Natomiast ja od mniej więcej roku borykałam się z problemem krwawiących dziąseł. Nie byłam w stanie tego wyliczyć żadnym środkiem, ani aptecznym, ani pastą żadną. Krew leciała mi po każdym myciu zębów i naprawdę w dużej ilości. Ja byłam przerażona. Chciałam już iść na specjalny zabieg u stomatologa, który no niestety nie był tani, więc musiałam tą kwestię dość długo przemyśleć, bo no wiecie, wydacie kupę kasy i nie być do tego do końca pewien, no to, to też nie o to chodzi. W jednym bądź razie całkiem przypadkiem, jak byłam w Rossmannie, trafiłam właśnie na tą pastę. To jest już moje drugie albo trzecie opakowanie. Chciałam Wam pokazać po prostu jeszcze w opakowaniu, no bo pokazywać było zużytą pastę do zębów albo szczoteczkę do zębów, to, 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 to też nie o to chodzi. I słuchajcie, po dwóch tygodniach stosowania tej pasty moje dziąsła przestały krwawić. Moje dziąsła są w idealnej kondycji, nie bolą mnie. Mm, pojawił się u mnie też problem po moich lekach immunosupresyjnych z przerostem dziąseł i ta pasta to zwalczyła. Słuchajcie, autentycznie moje dziąsła są w tej chwili w fantastycznej formie i wiem, że zawdzięczam to tylko i wyłącznie tej paście. Jako jedyna poradziła sobie z moim problemem. Żadna inna pasta nie poległa, po prostu poległa. Może to krwawienie minimalnie było mniejsze, natomiast, natomiast żaden, ża-, żaden specyfik tak naprawdę nie zniwelował go. Także, także jeżeli macie ten sam problem, spróbujcie. Spróbujcie, może i Wam pomoże, a myślę, że lepiej wydać na pastę piętnaście złotych niż na jakiś zabieg prawie tysiąc. Kolejnym ulubieńcem i już ostatnim jest moje odkrycie na pewno roku. Być może nawet i więcej. Jest to maseczka. Maseczka oczyszczająca, dotleniająca z mikro, e, mikropęcherzykami, o ile dobrze pamiętam, marki Sephora. Koszt tej maseczki to pięćdziesiąt dziewięć złotych. Nie, to nie jest tanio i ja też bardzo długo się borykałam, czy w ogóle w nią zainwestować. Natomiast dostałam próbkę, która mnie kompletnie oczarowała i już tego samego dnia byłam w Sephorze po pełnowymiarowe opakowanie.
Maseczka ma taką pompkę i wydobywa się z niej forma żelowa, która po kontakcie z powietrzem, e, zamienia nam się na twarzy w piankę, która daje nam niesamowite uczucie masowania. Te, ta pianka tak jakby się ulatniała i tak naprawdę delikatnie nam namasowała tą buzię, przez co pianka się nam wchłania, całkowicie nam się wchłania na twarz po dwóch, trzech minutach. Podobno to jest kwestia, e, jak bardzo jest zanieczyszczona buzia. Jak bardzo, to ta pianka znika szybciej, jak mniej, e, to wolniej. Może coś w tym jest, bo czasem znika nami szybciej, czasem wolniej, ale nie jest to udowodnione. Cały czas obserwuję i badam tą piankę. W jednym bądź razie po użyciu jej moja buzia jest gładka, oczyszczona, rozjaśniona. Eee, co jeszcze? Co jeszcze się dzieje z moją fantastyczną buzią po nałożeniu tej maseczki? Zaskórniki również są oczyszczone. Zwężone są pory. Naprawdę wyglądam, jakbym wyszła z salonu kosmetycznego. I nawet zauważył to mój Sebastian, który, wiecie, to, to, to jest facet. On nie widzi, czy mamy pory bardziej rozszerzone, czy mniej rozszerzone. Natomiast jak stosuję tą maseczkę, to mówi: wow, coś ty robiła, masz tak fajną, tak gładziutką buzię. To jest zasługa tej maseczki. To jest masu-, zasługa tej maseczki i stosuję ją już dwa, trzy razy w tygodniu i jestem totalnie zakochana. Minusem jest ten dozownik, ponieważ czasem wylatuje mniej, czasem więcej i ona jest w ogóle cała, cała oblepiona, słuchajcie, tym żelem, pomimo tego, że ja po użyciu ją wy-, wycieram. I nie wiem jakim cudem, ale ona w dalszym ciągu jest oblepiona. E, nie wiem, naprawdę zaskakuje mnie, bo to wygląda tak, jakby jakiś krasnoludek sobie wieczorem robił tą maseczkę i, i stąd, i stąd jest ten żel, ale no naprawdę, nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale ten dozownik cały, znowuż jest cały obsmarowany, a naprawdę po użyciu go, e, go czyszczę zawsze, więc nie wiem, jak za bardzo to działa, tym bardziej, że maseczka po prostu stoi mi na półce. Ale jeżeli będziecie w Sephorze, poproście chociażby o próbkę i daję rękę sobie uciąć, że się w niej zakochacie. Maseczka dotleniająco-oczyszczająca z mikropęcherzykami z marki Sephora, koszt pięćdziesiąt dziewięć złotych. Ja jestem zakochana w maseczkach Sephory i myślę, że skuszę się na jeszcze trzecią, ponieważ jeszcze jedną mam i ona też jest fantastyczna, ale nie o niej dzisiaj, tylko Tylko o tym ulubieńcu. Cudowna sprawa. Jak widzicie, było skromnie w tym miesiącu, jednak tak jak wspominałam, no lipiec, lipiec spędziłam w szpitalu i nie miałam czasu na, na próbowanie nowych kosmetyków. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu. Do zobaczenia.